Ostatni w tym roku epizod Inside Star Citizen to głównie podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego. No ale po kolei. Dostajemy jeszcze raz możliwość spojrzenia od strony produkcyjnej na nowy typ obszarów w grze, czyli na rafinerię. Tym razem z punktu widzenia oświetlenia i dźwięku. Rafineria miała być dużym, otwartym obszarem wypełnionym parą i dymem i zadaniem oświetleniowców było nadanie indywidualnych cech poszczególnym jej elementom. Obszar wypełniony jest ciężką maszynerią, jej odgłosami, ruchomymi cieniami. Wykorzystano chłodne światło jarzeniowe oświetlające większe obszary. Przy tak dużej i otwartej przestrzeni światło musi pełnić rolę przewodnika dla gracza, stąd dużo mniejszych lamp o różnej temperaturze światła wyznaczających różne obszary. Rafinerie wypełnione są też donośnymi metalicznymi dźwiękami pracującej maszynerii. Do poziomów dodano duże okna, które pokazują, w którym miejscu stacji znajdują się gracze i skalę całej konstrukcji. Po przeciwnej stronie znajdują się serwisy jak wynajmowanie statków, sklepy z dodatkami do statków i dla postaci. Wszystko w jednym miejscu wraz z terminalami do obsługi przetwarzania przywiezionych surowców. Po tym podsumowaniu rafinerii Jared przedstawia kluczowe elementy dodane w dwa tysiące dwudziestym roku. Rok zaczął się dodaniem cutlassów Red i Blue, które rozwinęły gameplaye medyczny i bounty huntingu. Red dodał też do gry mobilny spawn point, zmieniając dynamikę rozgrywek w grupie. Następnie wylądował patch trzy dziewięć, dodając nową planetę Microtech z miastem New Babbage oraz księżycami Calliope, Clio i Euterpe. Patch wprowadził pierwszą iterację statusu postaci, dodając takie elementy jak temperatura otoczenia, głód i pragnienie. Pojawiło się też więzienie z połączonymi z nimi aktywnościami. W dwa tysiące dwudziestym roku pojawiło się też wiele elementów usprawniających rozgrywkę, jak nowe kołowe menu szybkiego wyboru. Podobno pojawiło się też sporo usprawnień dotyczących stabilności gry. Pod koniec życia patcha trzy dziewięć wprowadzono dla subskrybentów zbroję Overlord, będące zapowiedzią wyglądu gangów rezydujących w Pyro, oraz pierwszy statek ptasiej rasy Tevarinów. Patch zakończył się wprowadzeniem regularnego od tego momentu wydarzenia Fleet Week, w trakcie którego prezentuje się flota U E E. W połowie roku wszedł patch trzy dziesięć, skupiający się na poprawkach dotyczących pojazdów, jak nowy model lotu w atmosferze, zmiany w zachowaniu się broni i modułów w zależności od prędkości, czy ulepszenia w zakresie obsługi wieżyczek na statkach. Pojawiło się sporo elementów wizualnych, jak efekt wejścia w atmosferę. Położono też fundamenty pod nadchodzącą zmianę systemu osłon statków. Wprowadzono też nowy typ obrażeń od elektryczności, który z czasem rozwinie się w mniej zabójcze sposoby obezwładnienia przeciwników, rozszerzając gameplay łowców nagród.
W trzy dziesięć pojawili się też barmani, pierwsza iteracja socjalnej S I, która będzie rozwijać się w stronę różnych innych usług oferowanych przez N P C. Również górnictwo rozwinęło się dzięki pojawieniu się naziemnego pojazdu wydobywczego Rock. trzy jedenaście to pierwszy etap dużej aktualizacji wyglądu planet i księżyców. Wprowadzono również w tym patchu spore zmiany w zarządzaniu ekwipunkiem. Rozwija się też mechanika symulująca siły działające na przemieszczające się obiekty, w tym bezwładność. Usunięcie stref bezpieczeństwa powiązane było z pojawieniem się mocniejszej obrony stacji kosmicznych. Na stacjach pojawiły się pokłady towarowe, kluczowe dla dalszego rozwoju mechaniki handlu. A New Babbage wzbogaciło się o centrum wystawiennicze. trzy jedenaście wprowadziło też nowe statki, uniwersalny statek Star Runner, już będący nowym ulubieńcem graczy, i kosmiczny pick-up Nomad. Kolejny, po również wprowadzonej w dwa tysiące dwudziestym roku serii sto od Origin, statek dla początkujących pilotów. Po tym przedstawieniu następuje lista pomniejszych nowości wprowadzonych na przestrzeni dwa tysiące dwudziestego roku. W ostatnim tegorocznym patchu, który właśnie wszedł w fazę live, pojawiają się rafinerie, Tractor Beam, pierwsza iteracja systemu reputacji. W punktach Lagrange'a pojawiły się chmury gazu. Rok zaczął się dodaniem Prowlera, a kończy drugim statkiem Tevarinów, Talonem. W trzy dwanaście została ulepszona S I statków prowadzonych przez N P C, które powinny być coraz większym wyzwaniem dla graczy. Epizod kończy się napomknięciem o możliwym, dużo większym zagrożeniu, który połączy wszystkie siły w Stanton w walce przeciwko wspólnemu wrogowi. Prawdopodobnie będzie to inwazja Wanduli na system.